Jeśli czasem system Windows nie działa poprawnie, skorzystanie z dwóch prostych komend może przywrócić go do optymalnego działania lub wskazać źródło problemu. W tym materiale wideo pokazujemy je obydwie. To proste czynności, z którymi każdy sobie poradzi. Jeśli podoba Ci się to wideo, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że warto robić takie materiały. Pierwsze wbudowane w system narzędzie to DISM. Co to w ogóle oznacza? Jest to skrót od angielskich słów Deployment Image Servicing and Management, czyli obsługa i zarządzanie obrazami wdrażania. To zaawansowane narzędzie, do którego uzyskasz dostęp poprzez wiersz polecenia, a korzysta się z niego w przypadku pojawienia się takich problemów jak kłopoty z uruchomieniem systemu, jego działaniem lub zgłaszaniem przez Windows braku plików systemowych. DISM jest często używany do zlikwidowania takich właśnie kłopotów. Choć korzystanie z niego nie powinno skutkować żadnymi trwałymi zmianami w plikach, zalecamy i tak wykonać kopię zapasową co ważniejszych danych przed rozpoczęciem działania. Narzędzie DISM oferuje trzy opcje skanowania systemu w celu wykrycia błędów plików: Check Health, Scan Health oraz Restore Health. Zalecane jest korzystanie z nich w tej właśnie kolejności. Check Health jest to funkcja, która sprawdza, czy w systemie znajdują się uszkodzone pliki. Tylko sprawdza, nie naprawia. Aby przeprowadzić tę operację, wpisz do wyszukiwarki wiersz polecenia i wybierz go z wyników, uruchamiając jako administrator. Wpisz następującą komendę: dism online cleanup image check health. Zatwierdź ją enterem i zaczekaj na wyniki. Jeśli nie zostaną wykryte uszkodzone pliki, wszystko jest w porządku. Jeśli jednak zostaną, przejdźmy do kolejnej opcji. Scan Health ma za zadanie przeprowadzić głęboki skan, który pozwoli na znalezienie problemów z obrazem systemu. Aby przeprowadzić tę operację, uruchom wiersz polecenia i wpisz następującą komendę: dism online cleanup image scan health. Zatwierdź ją enterem i zaczekaj na wyniki. Wynik skanowania pokaże Ci, które pliki uniemożliwiają pełne wykorzystanie możliwości systemu Windows. Należy je naprawić, do czego posłuży ostatnia funkcja. Restore Health to narzędzie, które automatycznie naprawia problematyczne pliki. Aby przeprowadzić tę operację, uruchom wiersz polecenia i wpisz następującą komendę: dism online cleanup image Restore Health. Zatwierdź ją enterem i zaczekaj na wyniki. Uwaga, operacja może zająć nawet kilka minut. Po jej przeprowadzeniu DISM samoczynnie pobierze i zastąpi uszkodzone pliki systemowe nowymi. W tym celu może łączyć się z Windows Update. Zapewnij połączenie z siecią. Drugie narzędzie to SFC. Jest to skrótowiec od angielskich słów System File Checker, czyli sprawdzanie pliku systemowego. O ile wspomniany DISM pomaga w znalezieniu problemu, o tyle SFC zajmuje się naprawą. Jak go użyć? Otwórz wiersz polecenia jako administrator. Wpisz komendę SFC Scan Now. Zatwierdź ją, wciskając Enter. Odczekaj, póki nie skończy się proces skanowania plików. Może to zająć od kilku do nawet kilkunastu minut. Po zakończonym procesie zobaczysz informację. Jaką? Jeśli zostanie znaleziony problem, wówczas System File Checker naprawi uszkodzone pliki, wykorzystując do tego lokalny obraz systemu. Po naprawie puść jeszcze raz SFC dla pewności, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku.